Dzisiaj wziąłem się za porównanie dwóch smartwatchy. Mam tutaj Huawei Watch cztery Pro oraz Galaxy Watch sześć Classic. Który z nich jest lepszy, który lepiej wybrać? Zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o wygląd tych zegarków, no to do mnie bardziej przemawia ten Huawei'a. Jest prosty, ale fajne jest to, że ma tutaj zaokrągloną tą szybkę z przodu. Nadaje mu takiego nowoczesnego wyglądu. No a tutaj ten Watch Classic, no tutaj też jest mniejsza wersja, bo to jest czterdzieści dwa milimetry, czterdzieści siedem na pewno lepiej by komponowała do tego e, Huawei'a, ale no to jest taki klasyczny zegarek, klasyczny Samsung, no bo w sumie nie ma tutaj żadnych udziwnień, jest to bardzo prosta konstrukcja. Jeżeli chodzi ogólnie o same bransolety, no to zarówno w tym i w tym zegarku mamy ogrom możliwości. Tutaj jest pasek o szerokości czterdzieści dwa milimetry, wygodnie możemy jednym klikiem go odpiąć i możemy montować tutaj inne paski. Niekoniecznie muszą to być paski od Huawei'a, mogą to być zwykłe paski, które kupicie sobie na Allegro czy u jakiegoś zegarmistrza. W tym zegarku tak samo teraz jest nowy tutaj system, który w sumie właśnie wypada tak samo jak w Huawei'u. Jednym przyciskiem możemy te paski ściągać. No i jeżeli chodzi o dobór tego, no to zarówno w tym i w tym jest on ogromny. Tutaj mamy szerokość dwadzieścia milimetrów. I wtedy na przykład jak chcemy mieć pasek na imprezę, zakładamy sobie taką bransoletę. Jak chcemy mieć pasek do biegania, zakładamy sobie silikonową opaskę. Chcemy mieć elegancki pasek na co dzień, to wtedy zakładamy skórkę, no ale wtedy takie paski musimy sobie kupić. Tutaj w standardzie mamy tą metalową bransoletę, a tutaj jest taka imitacja skóry, ale jest to tutaj silikon. No i ogólnie Huawei jest większy, masywniejszy. Na prawym boku ma obracaną koronkę, którą wchodzimy do menu i możemy nawigować. Jest jeszcze przycisk dolny, który służy do wywoływania szybkich akcji i możemy go sobie też programować na dowolny sposób. Za to Galaxy Watch nie ma koronki, tylko tutaj są dwa przyciski. Ten główny z góry, który standardowo wywołuje Bixby, ale da się też tu ustawić asystenta Google. Pokazuję to w oddzielnym filmiku, więc jak jesteście zainteresowani, to możecie tam wejść. No i jest też ten dolny, który możemy zaprogramować. Tutaj wyróżnikiem wersji Classic jest obracany pierścień, dzięki któremu wygodniej możemy nawigować po całym zegarku. No i z jednej strony jest to przydatna funkcja, ale z drugiej to jednak ten pierścień zajmuje trochę miejsca, no i zabiera uroku samemu zegarkowi. Dajcie znać, czy jesteście zwolennikami rozwiązania Samsunga, czy prostszej konstrukcji od Huawei'a. W kwestii wyświetlaczy w Watch cztery Pro mamy ekran AMOLED o przekątnej jeden i pół cala, a Samsung przez to, że ma dwie wersje, czterdzieści trzy i czterdzieści siedem milimetrów, Ma też dwa rozmiary ekranu, jeden i trzy dziesiąte oraz jeden i pół cala w tej większej wersji. No i też to jest AMOLED, ale w Samsungu dodatkowo jest on trochę jaśniejszy. No i jeżeli chodzi ogólnie o kolory i jakość, no to ja bym tutaj dał remis, oba są świetne. Sam interfejs jest podobny w jednym i drugim. Z góry ściągamy belkę ze skrótami do ustawień, na Huawei'u z dołu wyciągamy panel z powiadomieniami, a w Samsungu z dołu mamy menu. No i przesuwając się na boki, na obu mamy różne widgety. Huawei teraz w sumie tak samo jak Samsung oferuje możliwość odpowiadania na powiadomienia tekstowo, głosowo, a także emotkami. Z jedną różnicą, na Galaxy Watch wyświetlają się dodatkowo obrazki, a na Watchu Huawei niestety nie. Teraz czas na największe różnice, czyli sam system i dostępne aplikacje. Huawei działa pod kontrolą autorskiego systemu, a Samsung ma Wear O S ze swoją nakładką. No i na Huawei mamy App Gallery, które jest rozbudowane w stosunku do tego, co było jeszcze rok czy dwa lata temu. Jest sporo aplikacji zewnętrznych producentów, no ale jednak nadal nie jest to to, co na Androidzie w Samsungu. Kooperacja pomiędzy zegarkiem Galaxy a telefonem jest świetna. Na zegarku możemy rozmawiać z asystentem Google i na przykład sterować smart domem. Możemy pobrać apkę Spotify i jak mamy premium, to możemy pobierać muzykę offline. Jak uruchomimy mapy Google'a na telefonie, to od razu pokazują nam się wskazówki na zegarku. Co prawda na Huawei jest już na przykład aplikacja do sterowania Spotify, ale musimy się łączyć przez zewnętrznego klienta, no i nie działa to idealnie. Tak samo ze wskazówkami do map Google'a. Możemy pobrać apkę dodatkową, ale nie zawsze pokazuje dokładną trasę, chociaż akurat w tej kwestii plusem są tu wbudowane mapy Petal, które działają bardzo sprawnie. Ale no właśnie, jeżeli chodzi o te dodatkowe aplikacje, to na Huawei jest kiepsko. Widać, że cały czas się coś dzieje, co chwilę są nowe aplikacje, ale dopóki nie będzie oficjalnych wersji, na przykład od Spotify, no to Samsung ma na tym polu przewagę. Tylko teraz rodzi się jedno zasadnicze pytanie, czy te dodatkowe aplikacje są w ogóle potrzebne? Czy i tak nie będziecie z tego w ogóle korzystać? Bo ja często łapię się na tym, że i tak wolę coś sprawdzić na telefonie, więc nie potrzebuję kolejnych takich samych opcji na zegarku. A jeżeli chodzi na przykład o muzykę offline, to mam swoją składankę do biegania i dzięki wbudowanej pamięci mogę je wrzucić na oba te zegarki, podłączyć słuchawki bezprzewodowe, więc w tym aspekcie działa to tak samo. Jeden i drugi ma też wbudowany mikrofon i głośnik, więc możemy przez nie rozmawiać, a dzięki funkcji eSIM mogą one działać niezależnie, bez konieczności połączenia ze smartfonem. Jednak akurat czy działa to dobrze, niestety nie miałem jak tego sprawdzić, więc wybaczcie, nie wiem, czy eSIM się sprawdza na tych urządzeniach.
No dobra, ale nie tylko smart funkcjami żyjemy. Ja zakładam zegarki na rękę, biorę się za trening i zobaczymy, który daje nam lepsze wyniki. Plusem Huawei'a jest asystent sportowy po polsku. Zegarek Samsunga mówi do nas po angielsku podczas aktywności. Zestawiłem je podczas biegania na trasie sześciokilometrowej, no i mamy praktycznie identyczne wyniki. Liczba kroków jest zbliżona, tętno w Samsungu miało chwilowe podbicie, ale to też może być przez to, że miałem je obok siebie na nadgarstku, no i nie przylegały idealnie do ręki. Tempo jest niemal takie same, nawet jak prześledzimy na podglądzie moją trasę, to widać, że zegarki dobrze trzymają linię biegu. Zdarzają się chwilowe odchyłki z trasy, ale ogólnie ścieżka jest nanoszona poprawnie, G P S-y w obu działają całkiem dokładnie. Test powtórzyłem jeszcze na rowerze i tutaj ponownie wyniki są niemal identyczne, więc jeżeli chodzi o dokładność, mamy remis. Bez problemu z jednego i drugiego zegarka możemy synchronizować nasze dane z Komoot i Stravą. A także oba urządzenia mają rozbudowane funkcje sportowe z gotowymi planami treningowymi, z jednym małym minusem dla Huawei'a, bo niby mamy asystenta po polsku, ale opcje treningowe są po angielsku, więc dopiero jak przeklikamy się i wybierzemy trening, to dalej mamy rozpiskę po polsku. Trochę dziwne, że tutaj jest polski, tu angielski, taki miks. A na Samsungu mamy wszystko ładnie opisane po polsku, ale za to później zegarek do nas mówi po angielsku. Do śledzenia statystyk producenci oferują autorskie aplikacje. W Huawei jest to Zdrowie Huawei, a Samsung ma swoje Samsung Health, więc w sumie nazwy mamy takie same. I same możliwości też są podobne. Mamy podglądy statystyk z rozkładem na dni, tygodnie i pełnymi wykresami oraz wskazówkami, co powinniśmy robić, aby żyło nam się lepiej. Kroki, sen, tętno dają nam podobne wyniki, więc sensory są jak najbardziej ok w obu urządzeniach. Huawei dodatkowo ma termometr, co w Samsungu jest na razie zablokowane. No i mamy też na przykład pomiar sztywności tętnic, E K G, nawet jest funkcja pomiaru naszego kaszlu. A wszystko to ubrane w jeden pomiar, dający nam wskazówki, czy wszystko z naszym zdrowiem jest ok. A Samsung ma też te wszystkie pomiary, no na razie oprócz temperatury, ale dodatkowo jak macie telefony Galaxy, to dostępna jest opcja pomiaru ciśnienia, co sprawdzałem i daje porównywalne wyniki do takiego klasycznego ciśnieniomierza. Ale jednak i tak trzeba wiedzieć, że nie są to urządzenia zaawansowane, profesjonalne, więc w razie nieprawidłowości trzeba się udać do lekarza, a nie leczyć na własną rękę. A teraz ważny punkt, mimo że Huawei nie jest wybitny, jeżeli chodzi o baterię w tym modelu, bo z samymi pomiarami i powiadomieniami daje radę do pięciu dni, a jak dodamy do tego aktywność, to już musimy go ładować co trzy dni, ale mimo wszystko wypada lepiej od Samsunga, który ma problem, aby wytrzymać dwadzieścia cztery godziny ciągłej pracy, jak dodamy do tego aktywność w ciągu dnia. No i na koniec warto też porozmawiać o cenach tych zegarków. Huawei Watch cztery Pro dostępny jest w dwóch wariantach, obie z tarczą czterdzieści siedem milimetrów, ze skórzanym paskiem za dwa tysiące trzysta i tą, którą mam ja, Elite z tytanową bransoletą za dwa tysiące osiemset złotych. I tu warto wspomnieć, że obie wersje mają już w tej cenie opcję eSIM. Jest też tańszy model bez Pro w nazwie za tysiąc dziewięćset z silikonowym paskiem i stalową ramką zamiast tytanowej. Poza tym jest to taki sam zegarek. Za to w przypadku Samsunga wersji jest bardzo dużo, bo mamy zarówno tarczę czterdzieści trzy i czterdzieści siedem milimetrów, ale też opcję z eSIM lub bez. No i tu ceny zaczynają się od tysiąc dziewięćset, a kończą na dwa tysiące trzysta złotych. Do tego poza wersjami Classic są jeszcze te opcje bez obracanego pierścienia, które kosztują trochę mniej. Więc cenowo korzystniej wypada Samsung, ale Huawei wydaje mi się, że ma tutaj zastosowane wyższej jakości materiały. No i na przykład jak nie potrzebujecie funkcji eSIM i tych wszystkich pomiarów temperatury E K G, to jeszcze warto rozważyć model G T cztery Pro, który niedawno wyszedł, bo on poniżej tysiąc pięćset złotych zaoferuje Wam wszystkie pozostałe opcje, czyli dobre pomiary i rozbudowane opcje sportowe, a dodatkowo jeszcze dłuższy czas pracy na baterii. Na pewno przewagą Huawei'a jest to, że współpracuje on z telefonami Apple, a Samsung jedynie działa z urządzeniami Android. No i to już wszystkie informacje o tych obu zegarkach. Ja jakbym miał wybierać, to decyduję się na Huawei'a, przez to, że ma on w sumie wszystkie funkcje, które ja potrzebuję, a tutaj jest moim zdaniem trochę przerost tych funkcji, bo jest ich ogrom, a tak naprawdę z połowy nie korzystam. Jedyne, czego mi tu brakuje, to płatności w tym zegarku, ale w sumie mam to w telefonie, mam przy sobie przeważnie też kartę, więc to jest takie dublowanie tych funkcji. Fajnie jakby było, może gdzieś bym wyszedł na trening, no to mógłbym wtedy zapłacić zegarkiem, bo bym nie miał przy sobie, e, telefonu czy portfela, ale rzadko się to zdarza. Może niedługo tutaj te funkcje będą dodane, no bo jeżeli chodzi o możliwości, to tutaj jest N F C, ale na razie u nas jest one zablokowane. No i ogólnie ten zegarek przekonuje mnie do siebie swoim wyglądem, no i tym, że trzyma na baterii te pięć dni, a tutaj mamy ledwo jeden dzień. Nawet z tą większą tarczą tutaj będziemy mieli, dajmy, półtorej dnia, ale tutaj mamy te pięć dni. No i pokaże nam się komunikat, że bateria się rozładowuje i zostało nam dwadzieścia procent, to spokojnie wiem, że on da radę do końca dnia, czy nawet jeszcze przez noc i mogę go sobie później naładować. A tutaj jak mam komunikat, że zostało dwadzieścia procent, to nawet nie mogę z nim spać, bo już rano będzie wyłączony, rozładowany i nie zapisze naszego snu. Więc to jest naprawdę duży minus zegarków Galaxy. Po prostu to, że ta bateria jest taka słaba. No bo jeżeli chodzi o funkcjonalność, no to zdecydowanie ten zegarek ma ich więcej niż ten. Tylko, no właśnie, musicie się zastanowić, czy te funkcje, które są tutaj, są dla Was potrzebne, no i kosztem tej baterii. No i dzisiaj ode mnie to wszystko. Dzięki za oglądanie, zachęcam też do sprawdzenia innych materiałów na kanale. No i do następnego. Cześć!